Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz Gierak, Flagman Polska. Witam Was z treningu na zawodach Mistrzostw Czech w Federze klasycznym. Ze mną jest Michał, który siedzi tam, Mateusz, który jest po mojej lewej stronie i Aleks za sterami kamery. Także standardowy skład. I cóż, jesteśmy nad zbiornikiem Olesna w miejscowości Frydek-Mystek. Jest to, jak widzicie, bardzo malowniczy zbiornik położony u podnóża gór. Tam przed nami jest góra Radegasta, coś 1300 z hakiem wierzchołek, także bardzo fajna okolica. Na starcie jest 17 ekip. My jako jedyna ekipa z Polski reprezentujemy nasz kraj i zamierzamy godnie go reprezentować. Rybki, jakie dzisiaj tutaj łowimy, to są płocie wielkości 100 do 250 gramów i leszczyki takie powiedzmy do maksimum 400-500 gramów. Pogoda piękna, aczkolwiek jest naprawdę chłodno. No i co? Trening od godziny 11 do godziny 16. My zamierzamy pełne 5 godzin dzisiaj sobie przetrenować, wykorzystać to, że tutaj jesteśmy. Także cóż, będziemy widzieć się z Wami na pewno jeszcze za moment, jak troszeczkę sobie połowimy, bo ryb jest naprawdę sporo.
Druga godzina łowienia. Pierwszą godzinę miałem naprawdę piorunującą. 29 ryb, miałem sporo fajnych płoci, leszcze. Zobaczcie. A teraz musiałem zmienić linię, bo niestety przetowarowałem to moje pierwotne pole łowienia i te ryby mi po prostu całkowicie zdechły. I po przejściu kilka metrów dalej, w 6 rzutach mam 6 takich płoci. Ryb jest naprawdę sporo. Bardzo fajne łowienie, aż jestem w szoku. <laughs> Jak fajnie można sobie łowić sportowo takie drobne ryby.
Mi dzisiaj przypadło stanowisko B13. Próbujemy się tutaj dobrać do lokalnych ryb. Dzisiaj jesteśmy w dość płytkiej strefie, także spróbujemy podgonić drobniejsze ryby i myślę później pokażemy Wam, jak tutaj się ulokowaliśmy.
Puściłem na chwilę trenera na kosz i złowił taką piękną płoć. Dobrze zestawiony sprzęt to podstawa sukcesu.
Michał łowi na treningu. No. Czy jak pójdzie? My z Łukaszem złapali, to jeszcze dwa przypony byli w pysku. Hybryda. Patrzcie, i nie płoć, i nie leszczyk. O tak idzie losowanie. Każda drużyna przychodzi i <clears throat> nie wszyscy razem, a tak. Po jednej drużynie, po dwie. <laughs> Bardzo duży ośrodek obok łowiska. Tyle restauracji, tyle sportowych tych placów, placów zabaw. Wow. Fajnie jest. Wszystko fajnie, ale spacer za długi. Pod górkę.
Na korzeń się dalej.
<laughs>
I pod górę.
Takie domiki u nas.
Odpalamy maszynę. Feederowe Mistrzostwa Czech. Dzisiaj na poważnie. Lecimy, nie śpimy. -2 na dworze. Albo na polu.
<laughs> Mamy zbiórkę. Zbiórkę kapitanów. Nie, zawodniki nie muszą być tu, dlatego i niewiele ludzi. No i będzie takie losowanie zestawowe. Wyciągasz zestawy. Wczoraj Łukasz nam próbował wytłumaczyć, jak to będzie i <laughs> trudno, trudno. Zobaczymy. O tak, wyciągasz numerek i pod tym numerkiem już masz 3 sektory.
Jesteśmy już po losowaniu pierwszej tury Mistrzostw Czech. Przed nami na stole leży zestaw, który wylosowaliśmy. A teraz zgadnijcie, które stanowisko przypadło w Michała udziale.
Piękne widoki. Jesteśmy z Łukaszem na jego sektorze. A tu nie trenowaliśmy i tu trochę głębiej jest i mogą, jak powiedzieli miejscowi, więcej leszczyków być. Bardzo pięknie jest. Jesienna aura. Wow. No co?
Jak widzicie, organizatorzy zmuszają nas do tego, żeby nawadniać się, więc nawadniajmy się.
Doping nie zabroniony.
Wszyscy piją.
Coś pięknego.
<laughs> A pogoda psuje się. Było takie słoneczko, taka jesień, a teraz no.
Irlandia. Irlandia, jesteśmy w Irlandii.
<laughs> Patrzcie, z kim ja obok będę łowić, nie łowić.
Oj.
Łukasz będzie łowić, a ja będę pilnować.
Zdrowie.
Hej, hej. Wstępne nęcenie, sektor A. Tu dzieci U15 nęcą. Marcin obok nas, gwiazda YouTube'a. Łukasza mniej więcej taki sam dystans. 24 chyba metry. Flaga sponsora. <laughs> To sąsiad trochę dalej nęci. Jesteśmy u Mateusza. 60 ryb mówię. Początek trzeciej godziny. Parę bonusów. Leszczyki, okonie, parę ładnych płotek. Dobrze łowię, ale teraz вот siadło. Wszędzie siadło. To coś tam kombinuje, zmienię. Michał też dobrze łowi. Tak, sąsiedzi.
Zaczyna wiać z drugiej strony niż wczoraj. Łukasza trochę siadło. Marcin jak tempował, tak tempowo dobrze łowi. Łukasza 60 coś ryb. Sygnał 5 minut do końca. Łukasz ma płoteczkę. Siadło trochę w sektorze, większe ryby przyszli. Marcin tam parę leszczyków, tam sąsiad dalej karpika takiego 2,5 kilo. No i zaraz będzie ważenie. Mateusz szykuje się do ważenia. Ważyć trzeba po czeski lub po angielski. Nie ważyć, a podawać ryby. Lecimy.
Mają ten... Masz, říkám, cajdák.
Sprawdź, sprawdź, sprawdź. Jest taki.
To mě bude hodně
Říkám, no,
Pičo, dobré.
Jo, on to má velký ryby, no. Jaki wynik?
Jeszcze nie ma.
14 300.
Do wody czy do podbieraka, do siatki?
Co tam?
A ten okoun, dívej na toho okouna.
Kurva, ten lín je pěkný.
Ten okoun je jak je...
Okoun pěkný, čo?
To je jak ten tvůj zbečvě, člověče.
Čau.
Jako co nejblíž a já jsem typnul 8,5 kg a mám 8400, takže.
Ile ryb?
116, po 24 ryby na godzinę. Były lepsze i gorsze godziny, ale pierwszą miałem chyba 28, najlepszą miałem pierwszą, którąś tam miałem tam 22, 23, ale średnia wyszła tam mniej więcej 24. Jeszcze złożę podpis, także fajne łowienie.
Łukasz, ważymy. Jedna siata i druga idzie. Fajna taka torba dla ważenia. Nam powiedzieli, że w jednej nie wolno przytrzymywać ryby i my w dwie rzucali, ale wszystkie zawodniki do jednej rzucali, żeby było szybciej. To kiedy już ponad 20 kilo, to trzeba te siatki wagować.
Ja sobie kilo ma więcej jak ja.
Byłoby dobrze, jeśli ponad 10 kilo. Bo teraz wyniki 17, 13, 12. 9. Marcin Maciak. Druga siatka do wagi. Bardzo dobrze łowi 120. Łukasz mówił ryb. Może chyba i wygrał sektor. Zobaczymy. A, 16. Drugie miejsce, 16 coś. Jeszcze nie wiemy wyników dokładnych. Ten gość tam <laughs> wygrał swój sektor. 14 kilo. Michał 10 kilo, coś ósmy.
Łukasz do kitu.
<laughs> 9 kilo i chyba 10. Czekamy na oficjalne wyniki.
Po pierwszym dniu nie ma rozgraniczenia na wagi, więc mamy ex aequo piąte miejsce. No i walczymy o pudło, bo jest na to szansa, bo różnice są naprawdę nieduże. Przetasowania są zawsze, więc liczymy też na to, że i nam się uda troszeczkę wtasować w wyższe strefy. No i co? Trzymajcie kciuki za nas jutro, a my damy z siebie wszystko.
Czym chłopaki łowią? Aha. Sekretny miks. Trochę glinki.
O, spoko bierzesz tego kastera na dzisiaj.
I tyle. Jesteśmy spakowani. Wyruszamy na łowisko i dzisiejsze łosowanie. Czwóreczka to znaczy, że każdy zawodnik tylko na jeden sektor pójdzie w lewo od wczorajszego sektora. Można powiedzieć to samo. A B12 Łukasz tu trenował. Tak wygląda łowisko z rana. Dzisiaj też zapowiada się fajna pogoda. Trochę będzie wiać, bo wczoraj nie było wiatru z rana. No i co mogę powiedzieć o pierwszej turze, że no bardzo równo łowisko. Kiedy tak duża ilość ryb, to równiutko. Nie ma znaczenia, gdzie siedzisz w sektorze. Otworek czy W central sektorze. Ale miejscowe narzekają, że mało ryb. Tam 10-15 kilo w turze to za mało, za biedno. <laughs> Zaczęliśmy drugą turę Mistrzostw Czech w Feederze. Dzisiaj mocniej wieje, bardzo zimno. Ręki marzną. Trochę gorszy start. Mniej ryb, ale łowi Mateusz. Dziś już 15 rzutów, 5-6 ryb. I tu mamy Łukasza. Siedzi najdalej od ludzi. Wczoraj tu Michał siedział, też jedno stanowisko w prawo. I trenowaliśmy tu w piątek. Pierwsze stanowisko. Leszczyk tu najpłytsza strefa, a tu chyba i leszczyków było najwięcej. Michał wczoraj 25 złowił i przeszkadzali jemu łowić płoci. Płoteczka u Michała, ale mówi, że dzisiaj w sektorze więcej, to ten sam sektor, gdzie wczoraj siedział Łukasz, więcej leszczyków. Ludzie łowią leszczyków i zmienił koszyk teraz. Open window. Taki ma towar mocny. I łowi leszczyków. 40 coś ryb, 20 coś leszczyków. No. Jest ok. Tam juniory walczą.
Tam widziałem, że filiżankami robił. A ja konia takiego
Więcej niż wczoraj. Sztuk. Trochę mniej bonusów, ale też byli. Ładne okonie.
Oni pěkný Kouknej, ty vole, jako.
Parę.
Jsem taky chytil včera, tak 5 cm.
Otworek łowił leszcze.
Vyplil ten okon, ta se nepočítá, ta je zdechla.
Bliżej tego mostka. I 15 kilo zdał do wagi. Tu będzie 12, Mateusz powiedział.
O! 13. 13. Troszkę do 14, nie?
13 720.
Tak myślałem.
13 720. Teraz Łukasz. Łukasz lepiej połowił niż wczoraj, ale teraz w sektorze prowadzi 10 kilo. Z ogonem tam 510, 510, 209. Mniejsze rybki niż wczoraj.
A mam TT.
8890.
Alex! Alex!
Nagrywam i pięknie. Szkoda, że nie dają robić zdjęcia z rybami, od razu trzeba wypuszczać. Michał, ile? Dziesiątka jest?
Mniejsze te ryby.
Zakończenie zawodów.
My tylko siedli jeść i od razu nas zawołali na nagrodzenie. Nagrodzenie zwycięzców sektorów.
Sektor B, Pilák František 14 060. Mateusz Polska 14 300.
Piąte! Piąte. Piąte. Kurwa, jak nie wagą.
Ja mam dupną wagę.
Tak, tak.
Čtvrté místo, součet také 6, ale vyšší váha 32 690, Maťák Martin.
Czwarte miejsce. Yeah! <laughs> Mamy pudło!
Ja pieprzę.
Tak, přicházíme na stupně vítězů.
No.
Na nejlepší
Mamy pudło.
Róbcie hałas.
jednotlivce 5, CIPS 28
Trzecie miejsce.
Oho.
020, Przeběda Mateusz.
Jej!
Tak on przejebał drugie miejsce. Zobaczyłeś?
Bo powiedział wagę.
Druhé místo, součet také 5, ale váha větší CIPS 29 772, Kupka Jiří.
O, to samo waga.
Pięknie!
Pilák František.
No! Woo! Pudło było blisko.
Na styku było.
Ech, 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 ech.
No ja dwa garczki dołożyłem, a wy?
<laughs>
Druhé místo v týmech body 27 a CIP 76 750, feeder týmem Okrnov.
Oni dzisiaj rozjebali. Oni dzisiaj byli bardzo
Feeder tým Emo Tovačov.
Chłopcy się pakują i zaraz jadą do Serbii. Towaczow pojechał do Serbii już. No i jeszcze oni pojadą. Można było tam stać.
Można było.